Pan niech będzie z wami. Wracając pamięcią do dni Powstania Warszawskiego, jego bohaterów, jego ofiar, wznieśmy ku Bogu nasze serca do wspólnej modlitwy. Zapraszam wszystkich w imieniu ewangelików warszawskich, szczególnie tych, którzy w dniach powstania utracili swoich bliskich, oraz w imieniu Ewangelickiego Duszpasterstwa Wojskowego. Do modlitwy niechaj wprowadzą nas słowa proroka Izajasza. Tak mówi Pan, który cię stworzył. Nie bój się, bo cię wykupiłem, nazwałem cię twoim imieniem, moim jesteś. Módlmy się. Wszechmogący Panie życia i śmierci, Stwórco i Zbawco ludzi, Tobie jest bliski każdy człowiek i drogie Ci jest każde ludzkie życie. Ty każdego znasz po imieniu, każdego wzywasz, do każdego kierujesz poselstwo o odpuszczeniu grzechów i o zbawieniu przez ofiarę krzyżową Twojego Syna. Tobie byli drogimi, w Twoich oczach również pozostali ci, których śmierć wyrwała spośród żyjących w dniach powstania, którzy w obronie życia, prawa do wolności i do godności ludzkiej oraz niepodległości narodu polskiego stanęli do nierównej walki z okupantem, bądź stali się też ofiarami tej walki. Z rodzinami poległych i pomordowanych w czasie Powstania Warszawskiego wspominamy przed Tobą ich bliskich. Z tymi, którzy walczyli, przeżyli i do dziś pozostają wśród nas, wspominamy ich towarzyszki i towarzyszy broni. Z najstarszymi mieszkańcami wojennej, powstańczej Warszawy wspominamy przed Tobą, Boże, ich sąsiadów oraz ich znajomych, którzy w tamtych dniach stracili swoje życie. Pamięć o nich i o ich czynach i śmierci jest naszą ludzką sprawą i powinnością. Pamięć, która wskrzesza umarłych do życia wiecznego, jest Twoją, Boże, łaską i miłością. Dlatego przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa prosimy dla wszystkich powstańców i ofiar Powstania Warszawskiego o łaskę zmartwychwstania do życia wiecznego w dniu, w którym Syn Twój przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wszystkim, których zachowałeś przy życiu w tamtych dniach i do dzisiaj ich prowadzisz, daj Twój pokój, zlej na nich swoje błogosławieństwo i spokojną jesień życia. Naszej stolicy i ojczyźnie ześlij czasy pokoju i bezpieczeństwa, nadziei i rozwoju.
Wysłuchaj nas jeszcze, Ojcze, przez Syna, którego słowami wspominając powstańców i ofiary powstania, tak jeszcze chcemy do Ciebie razem wołać. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam grzechy moje, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki wieków. Amen.
Modlimy się razem, ponieważ żyliśmy razem, byli zabity razem i żyjemy jeszcze raz razem. I wtedy jedyny sposób to jest, czy będzie modlić razem. Psalm dwadzieścia trzy. Mizmor LeDavid, Adonai roi lo echsar, בנות אשר ירביצני, עמי מנוחות ינהלני, נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק, למען שמו. גם כי אלך בגיא צלמוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך, המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד צוררי, דשנת בשמן ראשי כוסי רוויה, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. מלא רחמים, modlitwa dla zmarłych. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר רקיע מסעירים את נשמות אלו, אחינו ואחיותינו, שנהרגו ושנשרפו, שנקברו חיים פה במרד ורשה, בעבור שכולנו מתפללים בעד הזכרת נשמותיהם, בגן עדן תהא מנוחתם. לכן בעל רחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, יצרור בצורים נשמותם, Adonai unachalatam, v'yenucha v'shalom mishkavam, v'nomar Amen.
Od wojny, nędzy i od głodu, sponiewieranej krwi narodu, od łez wylanych obłąkanie, uchroń nas, Panie, od nieprawości każdej nocy, od rozpaczliwej rąk niemocy, od lęku przed tym, co nastanie. Uchroń nas, Panie, od bomb, granatów i pożogi, i gorsze jeszcze w sercu trwogi, od trwogi strasznej, jak konanie. Uchroń nas, Panie, od rezygnacji w dobie klęski, lecz i od pychy w dzień zwycięski, od krzywd, lecz i od zemsty za nie. Uchroń nas, Panie. Uchroń od zła i nienawiści. Niechaj się odwet nasz nie ziści. Na przebaczenie im przeczyste wlej w nas moc, Chryste. Prosimy o uczczenie pamięci pomordowanych mieszkańców Woli i poległych żołnierzy Powstania Warszawskiego minutą ciszy.
Kompania baczność! Dla uczczenia sześćdziesiątej szóstej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Salwa honorowa! Kompania spocznij! Do salwy honorowej! Trzeba! Ładuj! Całą! Hol! Całą! Hol!
Całun! Halt! Kompania, spocznij! Kompania, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj broń! Na prawo, patrz!